Cieszę się, że jesteście. W tym filmie pokażę Wam listę rzeczy, które warto zapakować do szpitala na poród. Są to same konkrety sprawdzone przeze mnie i inne przyszłe mamy. Powiem także, czego unikać i co jest totalnie zbędne. Lecimy! Rzeczy dla Ciebie. Pierwszą rzeczą, o której musisz pamiętać przy pakowaniu, to koszula do porodu. Kup wygodną, ale z mojego doświadczenia radzę Ci też, żeby była tania. Po porodzie może być ona w kiepskim stanie, możesz jej też nie doprać, więc kup taką, żeby nie było Ci jej żal potem wrzucić. Zapakuj też dwie koszule do karmienia już po porodzie. Jedna może Ci się poplamić, więc lepiej mieć drugą w zapasie. I tu, kochana, szalej, kup najładniejsze, jakie Ci się marzą, ponieważ w domu, jeśli będziesz karmić piersią, przydadzą się na długie miesiące. Pamiętaj też o dwóch biustonoszach do karmienia. Mogą być zwykłe sportowe albo specjalne do karmienia. Ja po dobrych opiniach kupiłam firmę Alles Mama, ale najważniejsze, by po prostu biustonosz był miękki i wygodny. Przyda się też szlafrok. Pamiętaj, że w szpitalach zazwyczaj jest ciepło, więc wybierz cienki materiał. Po porodzie rana musi się zacząć goić, dlatego spakuj opakowanie majtek siateczkowych. Są jednorazowe, przepuszczające powietrze i trzymające wkładkę. Ja polecę Ci z doświadczenia te z firmy Horizon. Może opakowanie nie zachęca, ale są dużo miększe i przyjemniejsze niż na przykład te z firmy Canpol. Z bielizny weź też skarpetki. Według mnie jedna z ważniejszych rzeczy po porodzie to wkładki poporodowe. Po porodzie bardzo krwawimy, zatem najlepiej weź dwie paczki, by czuć się komfortowo i czysto, no i móc je zmienić w każdej chwili. Spakuj także trzy cztery podkłady poporodowe. Po pierwsze, możesz na nich przewinąć maluszka, a po drugie, lepiej także leżeć na nich w szpitalu, by nie pobrudzić pościeli. Sama używam ich jeszcze dwa tygodnie po porodzie w łóżku, dbając o własną pościel. Polecam także zabranie pięciu par wkładek laktacyjnych. Może nie tryskamy mlekiem w pierwszych godzinach po porodzie, ale dobrze wchłaniają to, co może się wydzielić niekontrolowanie z naszych piersi. Warto mieć w zanadrzu muszle laktacyjne, nie są one obowiązkowe, ale w pierwszych dniach i tygodniach uczymy się, jak karmić maluszka. Często brodawki pękają i bolą. Przy takich osłonkach popękane brodawki trochę odpoczywają i nie są aż tak narażone na ból. Ważne są także klapki. I tu uwaga, nie popełnicie mojego błędu innych kobiet i nie wybierajcie puchatych klapek. Po porodzie będą wyglądać tragicznie. Polecam zabranie zwykłych klapek basenowych, które doczyścicie. Najlepiej dwie pary, jeden do chodzenia, a drugi ewentualnie pod prysznic. Wiadoma sprawa, po porodzie kąpiel będzie jedną z milszych rzeczy, jakie Was spotkają, dlatego zabierzcie duży ręcznik kąpielowy i mały do rąk.
Do kosmetyczki włóżcie szczoteczkę i pastę do zębów, szampon, żel pod prysznic, gąbkę, szczotkę do włosów i gumki, mydło, pomadka, bo usta podczas porodu wysychają, płyn myjący do krocza. Tu nie mam porównania, bo zakupiłam ten i już przy nim zostałam, ale myślę, że warto kupić taki płyn do specjalnej pielęgnacji po porodzie. Do torby zapakuj też Octenisept lub Tantum Rosę. Położne zalecają psikać nimi krocze po każdym skorzystaniu z toalety. Jeśli zdecydujesz się na Octenisept, kup od razu większą butelkę dwieście pięćdziesiąt mililitrów, bo opakowanie przyda się do psikania pępka u noworodka do czasu, aż odpadnie z niego kikut pępowiny. Ja polecam także zabrać turystyczną suszarkę do włosów albo suchy szampon. Jeśli będziecie w stanie, to umycie włosów poprawi Wam humor. Super sprawą będzie też maść z lanoliną na bolące od karmienia sutki. Spakujcie także chusteczki higieniczne i papier toaletowy, albo jeśli macie więcej miejsca, ręcznik kuchenny. To zawsze się przyda. Nie wiadomo, jak będzie przebiegał poród, czy urodzicie naturalnie, czy cesarskim cięciem. Czy dziecko od razu będzie mogło być przy Was? Na wszelki wypadek weźcie laktator elektryczny, którym możecie pobudzić piersi do produkowania siary bez maluszka, albo strzykawkę do ręcznego odciągania siary. Moim must have, o którym dziś już wiem, ale przy pierwszym porodzie tego nie miałam i mąż musiał mi dowozić, jest opaska na oczy i zatyczki do uszu. Po porodzie będziesz miała ochotę się przespać i uwierz mi, w dzień to naprawdę trudne, a ta opaska Ci w tym pomoże. Zatyczki do uszu natomiast będą idealne, jeśli po porodzie traficie do sali z innymi mamami, co się bardzo często zdarza, a odgłosy lub chrapanie współlokatorki uniemożliwią Ci spanie. Polecam gorąco? Serio. Jedne kobiety wolą karmić na siedząco, inne na leżąco. Ja akurat karmiłam na leżąco i nie była mi potrzebna ta poduszka, jednak jeśli chcesz karmić na siedząco, spakuj także tą poduszkę. Kolejną rzeczą, jakiej musisz pamiętać, to ubranie na wyjście. Włóż je najlepiej na spód torby. Nie zapomnij o telefonie ładowarce, koniecznie z długim kablem. Spakuj także wodę. Ja polecam wzięcie na poród małej butelki z dzióbkiem, a na później butelkę na wodę z filtrem, byś nie musiała wkładać do torby całej zgrzewki wody. Ważne są także słodkie przekąski. W trakcie porodu i po będziesz głodna. Nie żałuj sobie wtedy niezdrowych przekąsek w stylu batoników, czekolad, owoców czy past, które dodadzą Ci siły i trochę poprawią humor. Dla tych, co wolą mieć swoje sztućce i kubek, zabierz i te rzeczy. Pamiętaj też o lekach, które stale przyjmujesz. I o dwóch pustych jednorazówkach, do których spakujesz na przykład brudną piżamę po porodzie. Czas na niezbędne dokumenty.
Koniecznie zabierz dowód osobisty, kartę ciąży, grupę krwi przy ujemne R H przeciwciała anty-R H, najświeższą morfologię i wyniki moczu, ostatnie badanie U S G, wynik H B S A G, wynik H I V, wynik H C V, wynik W R, czyli kiłę, wynik posiewu G B S, toksoplazmozę, a gdy planowane cesarskie cięcie, to skierowanie, kartę wypisu ze szpitala, jeśli byłaś w szpitalu w trakcie ciąży, plan porodu i N I P pracodawcy lub własny. A co dla dziecka? Dla maluszka spakuj najlepiej do osobnej kieszeni małą paczkę pieluch, jedno opakowanie chusteczek nawilżanych i krem do pupy. Dodatkowo ubranie w rozmiarze pięćdziesiąt sześć lub jeśli oboje jesteście wysocy, to sześćdziesiąt dwa, bo prawdopodobnie dziecko będzie miało wtedy pięćdziesiąt dziewięć centymetrów. Przydadzą się tu trzy komplety, w tym koniecznie body, najlepiej kopertowe, które nie trzeba przyciskać przez głowę, z długim i krótkim rękawem, spodnie, śpiochy, skarpetki, czapeczka, rękawiczki dla noworodka i ciepłe śpiochy. Dodatkowo cztery lub pięć pieluch tetrowych są do wszystkiego i dwie, trzy pieluszki flanelowe, które są grubsze. Jeśli chcesz podać smoczek, nie zapomnij i o nim. Jednak w pierwszych dobach nie polecam, bo możesz zaburzyć proces karmienia. To tyle, kochane. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was inspirujący i w szpitalu niczego Wam nie zabraknie. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę albo napiszcie komentarz, co Wy jeszcze polecacie wziąć do szpitala. To daje mega kopa do działania. A już wkrótce film o tym, co przyszły tata musi zabrać ze sobą na porodówkę. Pozdrawiam!